Magda Pecul, Wojciech Kinasiewicz, Obywatele R P. E, spotkaliśmy się dzisiaj, chcemy wygłosić apel, w zasadzie żądanie w kierunku e, parlamentarzystów opozycji w związku z zbliżającym się głosowaniem nad ratyfikacją Funduszu Odbudowy. E, parlamentarzyści i parlamentarzyści opozycji, możecie doprowadzić do realnego przełomu w Polsce. Zbliża się dzień głosowania ratyfikacji Funduszu Odbudowy. Oczekujemy i wymagamy od wszystkich opozycyjnych parlamentarzystów żądania przywrócenia praworządności jako twardego warunku głosowania za ratyfikacją.
I parlamentarzystek.
Od blisko sześciu lat trwa systematyczna dewastacja demokratycznego państwa prawa. Zniesiono niezależność Trybunału Konstytucyjnego, Sądu Najwyższego, wielu sądów powszechnych. Krajowa Rada Sądownictwa jako organ niezależny od władzy wykonawczej przestała istnieć. W sądach orzekają sędziowie powołani nieprawidłowo. Prokuratura i policja są całkowicie podporządkowane politycznej władzy wykonawczej. W budynku Sądu Najwyższego zasiada grono przypadkowych osób mieniących się członkami Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. Wszystko to dzieje się z łamaniem Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, najwyższego prawa i najwyższego dobra Rzeczypospolitej, stanowiącej, stanowiącego o jej suwerenności i niepodległości. Wszystko to również dzieje się przy całkowitej bezradności i nieskuteczności parlamentarnej opozycji, tłumaczącej swój brak działania tym, że przy braku większości w Sejmie nie może zrobić nic. Otóż możecie. Możecie zażądać jako warunku waszego poparcia Funduszu Odbudowy likwidacji tak zwanej Izby Dyscyplinarnej przy Sądzie Najwyższym, dopuszczenia do orzekania prawidłowo wybranych sędziów sądu, sądów Trybunału Konstytucyjnego, nowelizacji ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa przywracającej niezależność tego organu od władzy wykonawczej, prawidłowego wyboru pierwszego prezesa Sądu Najwyższego oraz wyboru niezależnego Rzecznika Praw Obywatelskich.
Żądamy od wszystkich posłanek i posłów opozycji parlamentarnej, aby wolność swych mandatów poselskich wykorzystali tu i teraz dla ratowania fundamentalnych wartości konstytuujących Polskę, polską suwerenność i niepodległość, praworządności i demokracji zapisanych zarówno w polskiej konstytucji, jak i w europejskich traktatach. Nie możemy oczekiwać zdecydowanych działań od instytucji europejskich, jeśli nie podejmie ich polska opozycja. Przywrócenia praworządności żądamy natychmiast. Nie po wygranych wyborach, nie po otrzymaniu unijnych środków. Żądamy jej tu i teraz. Żądania tego nie kierujemy pod adresem tych, którym dziś się wydaje, że rządzą. Wiemy, że od nich nie ma sensu niczego żądać. Ich można tylko zmusić. To jest wasz obowiązek, parlamentarzyści i parlamentarzystki opozycji. Teraz akurat pojawiły się warunki polityczne, w których zmuszenie do czegoś partii rządzącej jest realne. Wiemy, jakie ryzyko może wiązać się z tą decyzją. Uważamy jednak, że waszym obowiązkiem jest je podjąć. Możecie zatrzymać dewastację państwa i odwrócić bieg historii. Przestańcie wreszcie obawiać się tego, co powiedzą Jarosław Kaczyński, marszałek Terlecki czy Jacek Kurski w rządowej tubie propagandowej. Nie bójcie się reakcji swoich wyborców. Zaufajcie im, tak jak wielu z nich ufa wam. Uwierzcie w ich mądrość, tak jak oni wierzyli w waszą, wybierając was jako swoich przedstawicieli. A wybierali was po to, żebyście mogli uratować Polskę. Teraz.
Czy macie jakieś nadzieję, że ktoś posłucha was może? Czy, czy to jest kolejny raz, kiedy po prostu idzie to w próżnię?
A.
Y No cóż, no, nie jesteśmy jedyną grupą, która takie żądania pod kierunkiem parlamentarzystów opozycji wysuwa. Wysunął, wysunął co prawda inne, ale też wysunął Rzecznik Praw Obywatelskich Adam Bodnar. Wysuwają je liczni publicyści, nawet formułując to ostrzej niż my, że w ogóle nie, opozycja nie powinna godzić się na ratyfikację Funduszu Odbudowy, ponieważ wzmacnia to tylko autorytarną władzę.
Znaczy ja dodam, że profesor Markowski ostatnio w wywiadzie dla, dla Gazety Wyborczej powiedział wyraźnie, że trzeba głosować, że trzeba postawić po prostu weto. E, be, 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 skutkiem tego będzie co najwyżej to, że kupimy sobie mniej ciuszków i mniej samochodów. Na drugiej szali e, tej wagi jest przyszłość pokoleń. To w końcu te pieniądze, sobie uświadommy to, one nie spadają z nieba. To jest pożyczka, którą będą spłacały nasze dzieci, nasze wnuki, a nie wykluczone, że nasze prawnuki również. W tej epokowej, w tym epokowym wręcz momencie, kiedy opozycja, nie mając de facto większości, może rzeczywiście odwrócić bieg historii, no, Wydaje się być rzeczą oczywistą, że tego typu warunki powinny być postawione. Szczególnie, że zgodziliśmy się i zgodziliśmy się chyba wszyscy in gremio na stawianie warunku zachowania praworządności jako warunku wypłaty tych środków przez Unię Europejską. No więc aż dziwne się wydaje, że polska opozycja warunku praworządności jako twardego warunku e, ratyfikacji Funduszu Odbudowy nie jest w stanie sama wymyśleć. Znaczy to jest przerażające. Przerażające jest również to, że przecież trzeba sobie uświadomić, że wstępowaliśmy do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku nie dla pieniędzy, a na pewno nie tylko dla pieniędzy. Robiliśmy to dla wartości, po prostu, po prostu dla wartości. Te wartości sami, własnymi nogami, własnymi rękoma w naszym własnym kraju poniszczyliśmy. Teraz jest szansa na to, żeby je odbudować. Wydaje mi się, że historycznym grzechem, bo błąd zbrodnią wręcz, byłoby niewykorzystanie tej szansy. Czy opozycja na ten apel odpowie? Jestem sceptyczny, szczerze mówiąc. Mając sześcioletnie praktycznie doświadczenia stawiania wielu żądań, oczekiwań przed naszą opozycją, dochodzę do wniosku, że to się po prostu nie udaje. Parę rzeczy udało się nam jako obywatelom R P wymusić na tej autorytarnej władzy. Wymusić czegokolwiek na naszej opozycji nie udało nam się do tej pory. Zbliżają się wybory, nie wiemy, czy one będą terminowe, czy one będą przedterminowe. Od trzech czy czterech lat jasno, wyraźnie na stole leży propozycja prawyborów. Opozycja jest nią kompletnie niezainteresowana. Czy tym razem do kogokolwiek trafi? Wątpię. Raczej liczę na to, że ten nasz apel trafi do szerokich mas, jeśli można tak powiedzieć, wyborców tychże parlamentarzystów opozycyjnych.
Ja tylko chciałam tylko dodać, że to jest ten moment, kiedy arytmetyka sejmowa jest po stronie opozycji. Są w Sejmie siły normalnie sprzyjające jak najbardziej partii rządzącej, które deklarują, jak twardo to się okaże, że za ratyfikacją Funduszu Odbudowy głosować nie będą. Więc tutaj jest piłeczka po stronie opozycji. To oni mogą i absolutnie muszą postawić warunki ratyfikacji. Tutaj nie ma żadnych usprawiedliwień.
Te warunki są bardzo mocne, bardzo daleko sięgają. Czy myślicie, że spełnienie ich wszystkich dopiero by pozwoliło na głosowanie opozycji?
No nie, no to, to czy one daleko sięgają? No przepraszam najmocniej, jeżeli, jak powiedziałem, e, zgodziliśmy się i nawet protestowaliśmy przeciwko wetu, które chciał stawiać Ziobro w Unii Europejskiej. Zgodziliśmy się na zapisy traktatowe mówiące o tym, że uzależnia się wypłatę środków od przywrócenia praworządności w Polsce. No to przecież trudno jest powiedzieć, żeby daleko idącym warunkiem był warunek stawiany ten wewnątrz przez polską opozycję. To wydaje mi się no tak naturalne, jak to, że o godzinie dwunastej świeci słońce, nawet jeśli są chmury. No to, to są rzeczy chyba dość proste, oczywiste i nie budzące żadnych wątpliwości. Czy daleko idące? No, jeżeli się uzna, że praworządność w europejskim kraju w dwudziestym pierwszym wieku to jest warunek zbyt daleko idący, no to może zadeklarujmy już dzisiaj wszyscy, że zgadzamy się na dyktaturę, po prostu.
Część z tych warunków, większość, to jest wymóg realizacji wyroków sądów i trybunałów. To jest wymóg realizacji zapisów konstytucyjnych, że takich, że mamy prawo do Rzecznika Praw Obywatelskich. To ciężko nazwać elementarz praworządności warunkami daleko idącymi.